Magdalena Ogórek pogrążona w żałobie. Nie żyje najbliższa jej osoba. Magdalenę Ogórek znają niemal wszyscy, a wokół jej postaci narosło już wiele kontrowersji. Najpierw zasłynęła jako kandydatka na urząd prezydenta, a następnie dołączyła do Telewizji Polskiej za czasów rządów PiS. Teraz dziennikarka poinformowała o bolesnej stracie. Magdalena Ogórek to rozpoznawalna postać w polskiej polityce. Magdalena Ogórek to polska dziennikarka, prezenterka telewizyjna, historyczka, doktor nauk humanistycznych, a także była kandydatka na urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Jej kariera zawodowa obejmuje różnorodne dziedziny, od polityki, przez media, aż po kulturę. Wykształcenie zdobywała na Uniwersytecie Opolskim, a następnie rozwijała swoją ścieżkę akademicką, uzyskując tytuł doktora w zakresie nauk humanistycznych. Ogórek przez wiele lat związana była z lewicą. Kulminacją jej zaangażowania politycznego był start w wyborach prezydenckich w dwa tysiące piętnastym roku jako kandydatka Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Jej kandydatura wywołała szeroką debatę publiczną oraz zainteresowanie mediów, zarówno ze względu na nietypowe jak na ówczesne standardy połączenie medialnego wizerunku z rolą polityczną, jak i z powodu kontrowersji dotyczących jej programu i zaplecza politycznego. Równolegle do działalności dziennikarskiej i politycznej, Magdalena Ogórek próbowała swoich sił jako aktorka. Pojawiła się epizodycznie w kilku polskich serialach i produkcjach filmowych, co dopełnia jej wszechstronnego profilu publicznego. W ostatnich latach skupiła się głównie na pracy w mediach, regularnie komentując bieżące wydarzenia polityczne i społeczne w programach telewizyjnych. Jej aktywność, zarówno medialna, jak i polityczna, budzi duże emocje i polaryzuje opinię publiczną, czyniąc ją jedną z bardziej rozpoznawalnych i jednocześnie kontrowersyjnych postaci życia publicznego w Polsce. Magdalena Ogórek w T V P. Magdalena Ogórek budziła szczególne kontrowersje ze względu na swoją działalność w mediach publicznych w okresie rządów Prawa i Sprawiedliwości. Przez ponad siedem lat była jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy telewizji polskiej. Od trzeciego listopada dwa tysiące szesnastego roku do dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku współprowadziła program w telewizji emitowany na antenie T V P Info, satyryczno-publicystyczny format komentujący bieżące wydarzenia polityczne i społeczne.
W lutym dwa tysiące siedemnastego roku dołączyła do programu Studio Polska, początkowo prowadząc go na zmianę z Katarzyną Matuszewską, a po jej odejściu, do siódmego marca dwa tysiące dwudziestego roku już na stałe, wspólnie z Jackiem Łęskim. Równolegle, od września dwa tysiące siedemnastego roku, Ogórek pojawiała się również w roli prowadzącej w innych programach publicystycznych stacji, między innymi O co chodzi oraz Minęła dwudziesta. Krótko prowadziła również programy Raport Polityczny i Pakiet Wyborczy, towarzyszące kampanii prezydenckiej w dwa tysiące dwudziestym roku. Latem tego samego roku powróciła do Minęła dwudziesta, a od sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku do grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku współtworzyła audycję W kontrze z Jarosławem Jakimowiczem. Duet ten regularnie wzbudzał emocje i był szeroko komentowany w mediach. W maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku została gospodynią codziennego programu publicystycznego Plan Dnia, a w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku prowadziła specjalne wydania wiadomości z okazji sześćdziesiątego Krajowego Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu. Latem dwa tysiące dwudziestego trzeciego dołączyła również do grona prowadzących Arenę Poglądów w T V P jeden i pojawiała się w porannym paśmie Minęła osiem. Po odejściu z Telewizji Polskiej, we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, Ogórek rozpoczęła współpracę z konserwatywną stacją W P O L S C E dwadzieścia cztery, gdzie prowadzi własne programy publicystyczne Salon Polityczny Magdaleny Ogórek oraz Teorię Spiskową. Jest także współprowadzącą innych formatów stacji, takich jak Polityka na deser i Kontra, a wcześniej również Poranek i Debata po wiadomościach. Przed wyborami prezydenckimi w dwa tysiące dwudziestym piątym roku została jedną z prowadzących program wyborczy Polska Wybiera, komentujący kampanię i najważniejsze wydarzenia polityczne w kraju. Kariera telewizyjna Magdaleny Ogórek, zwłaszcza w latach, gdy media publiczne były silnie upolitycznione, często stawała się przedmiotem krytyki i analiz. Jej obecność w T V P była postrzegana zarówno jako przejaw lojalności wobec politycznego nurtu wspieranego przez władzę, jak i przykład medialnej aktywności o wyraźnym, konserwatywnym profilu. Teraz jednak Magdalena Ogórek podzieliła się z fanami fatalną wiadomością. Dziennikarka mierzy się z ogromną stratą i bólem.
Magdalena Ogórek mierzy się z wielką stratą. Magdalena Ogórek podzieliła się poruszającą wiadomością o śmierci swojego ojca. Jak poinformowała w emocjonalnym wpisie, ostatnie dni spędziła u boku taty, otaczając go opieką i towarzysząc mu w najtrudniejszych chwilach. To wyjątkowo bolesny czas dla dziennikarki i jej bliskich, którzy muszą zmierzyć się z ogromną stratą. Przez ostatnich osiem dni z całych sił walczyłam o tatę. Dziś zmarł. Jest już razem z moją mamą. Nie widzieli się trzydziestu trzech lata. Dziękuję wszystkim dobrym ludziom za pomoc i wsparcie w ostatnich dniach i teraz. Bardzo trudno, w wieku czterdziestu sześciu lat, powiedzieć sobie, nie mam już rodziców, napisała na Instagramie.